Hej, ym, oto piosenka ptaka Kauai, czy też reliktowca małego, znajdujący się na wyspie Kauai, który jest częścią archipelagu Hawajów. Ptak śpiewał w poszukiwaniu partnerki, której nie było, bo śpiewający ptak był ostatni ze swojego gatunku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym usłyszano go po raz ostatni, a ta jego piosenka to ostatnie, pozostawi- co pozostawił po sobie ten gatunek ptaka. Jak to jest, że teraźniejszość może zostać zapamiętana, ale tylko na chwilę dla natury? Człowiek jednak zachowuje tą teraźniejszość, stworzył urządzenia typu aparat, może nagrywać lub odtwarzać coś. Liczba gatunków zwierząt i roślin, jakie wyginęły, waha się już do stu tysięcy. Pierwsze organizmy wielokomórkowe pojawiły się około jeden i pół miliarda lat temu. Szacuje się z kolei, że na Ziemi może istnieć od trzydziestu do nawet stu milionów gatunków, z czego odkryto do tej pory osiem milionów. Czy to nie jest przerażające, jakby zagrożenie wymarcia determinowało fakt, że ewolucja musi rywalizować z koncepcją tworzenia ekosystemów, z tworzeniem życia samego? To dosyć zabawne, biorąc pod uwagę, że co ludzie budują. Ale zwierzęta też budują świetne rzeczy. Gniazda, ule, kręgi wodne, kopce, na przykład termitów lub ubrania. To akurat zasługa projektantów mody, dzięki za to kraby. To dosyć zabawne, bo wobec tego prawo autorskie należy do tego, kto co zrobił. Mrowisko należy do mrówek, ale zdjęcia, selfie właściwie jakie wykonała ta oto małpa, ostatecznie trafiła do domeny publicznej, do nas, a nie do małpy, która wykonała to zdjęcie. Zdaje się, że władza determinuje, co do kogo należy. Spójrzcie chociaż na ten obraz. Jest cudowny i głównie nie dlatego, że jest na nim namalowanego coś niezwykłego, ale sam fakt, że autor jest kim tym, kim jest, a jest słoniem. Zwierzęta są fantastyczne i o ile wśród ludzi raczej nie możemy narzekać na to, że jej nie ma, to o ile empatia egzekwuje to, jak bardzo wyrozumiali, a ostatecznie rozsądni i mądrzy jesteśmy, tak u słoni zdaje się to być cecha, bez której nie istnieją. Altruistyczny fenomen, jaki występuje u tych zwierząt, wychodzi nawet poza ich gatunek. Odnotowuje się sporo przypadków, w którym to słonie pomagają poranionym od obrażeń ludziom. Niestety wraz z maltretowaniem tych zwierząt, zazwyczaj dla zysku lub po to, by wyrobić materiał z ich skóry, ich społeczności staje się, stają się coraz bardziej sprowokowanie agresywne, ale jest sprowokowane widzeniem, jak ich bracia są maltretowani. To odbija się na psychice młodych słoni, które widzą, jak ich rodzice są brutalnie masakrowane przed nimi samymi. To sprawia z kolei, że impact na rozwijającego się młodego słonia jest na tyle ogromny, że w przyszłości powoduje hiperagresję i nieprzewidywalne zachowania jak u ludzi z zespołem stresu pourazowego, co sprawia, że człowiek przyczynia się do spadku intelektualnego wśród zwierząt, a ostatecznie przyczynia się do wymarcia tego gatunku. Sowy są w stanie obrócić swoją głowę o dwieście siedemdziesiąt stopni i mają po czternaście kręgów szyjnych, a człowiek tylko siedem. Oznacza to, że sowy i ludzie są jedynymi zwierzętami na świecie, które mogą obrócić głowę o dwieście siedemdziesiąt stopni, z tą różnicą, że kiedy człowiek to zrobi, to ostatecznie umrze. Ale sowy mają coś jeszcze ciekawszego. Nie mają gałek ocznych, co bardziej jak tuby oczne. I o ile człowiek jest w stanie zrobić zeza, o tak oczy u sów są nieruchome, ponieważ między gałką a oczodołem nie ma mięśni, zatem sowie oko trzyma się na wyroście kostnym czaszki. Oczy sowy są niekuliste i to pozwala im lepiej widzieć w nocy, ale jednocześnie przez to, że ich oczy nie są tak zmienne jak nasze, muszą mieć tak rozwinięte kręgi szyjne. Śmieszna rzecz, jeśli jesteś kaczką albo delfinem, masz umiejętność spania połowicznie, jedna półkula mózgu śpi, a druga funkcjonuje, a to oznacza, że jedno oko jest otwarte, na drugie zamknięte. Warte uwagi doprawdy. O, y, wydaje się, że przecież wszystko jest selektywnie wybierane, jakby to nikt z nas nie stworzył niczego bez ziemi, bo stąd materiały są i czerpiemy, by coś zrobić. Ziemia jest macicą, a my jesteśmy jej dziećmi, w cudzysłowie wydaliną produktywną, celowo zaprojektowaną, by żyć i trwać. Jasne, możemy nie być początkowo dumni z tego, co robimy indywidualnie, ale w końcu czy krab zamartwia się chwilą, kiedy wchodzi pod skorupkę Lego? Być może, ale czasem liczy się sam kontakt, fakt samej ingerencji na coś, na to, że twój budyneczek z Lego przejął, przyjął się wśród na przykład pana Kraba. Dzień zagłady zatem nie nastąpi, kiedy wymrzemy, ale kiedy umrzemy intelektualnie, kiedy nie będziemy się rozwijać, bo nasz system zostanie przez różne czynniki zaburzony i uschematyzowany na ileś. I jak zwykle, dzięki za oglądanie. Już mogę? Chyba mogę. U.